Lasy stop, rolnictwo stop, zaraz mleczarstwo stop, bo emituje ten dwutlenek węgla, to co będziemy robić? Na spacery chodzić?
Dojdźmy do drogi Wojszki-Stanisławowo. To jest historyczna droga.
Droga, histeryczna, histeryczna, tak.
I była historyczna.
Tak zwana angielka. No to powiem szczerze, to jest duży sukces, bo, bo jeden pas.
<laughs> Dlaczego właśnie angielka? Aha, no tak, no tak, był.
Dlatego angielka. Może zrobić na zasadzie takiego bolta, pokombinować, że to nie będzie regularna linia, która jeździ codziennie.
Dzień dobry, dobry wieczór, w zależności od tego, kiedy Państwo to będziecie oglądać. Małgorzata Kotarska-Ołdakowska, to jest program Podlaskie dwadzieścia cztery Mówi się. A dzisiaj naszym gościem jest Jan Perkowski, starosta białostocki. To jest program specjalny, przedwyborczy, bo starosta jest starostą pięć lat, ale też kandyduje. To od razu powiedzmy.
Dzień dobry wszystkim. Dzień dobry, dobry wieczór. Tak, to kandyduję po raz kolejny, bo to już moje będą trzecie wybory do Rady Powiatu Białostockiego, ale to, to, to wybory w Radzie Powiatu Białostockiego polegają na tym, że najpierw się wybiera radnych, a potem radni wybierają starostę.
Dwustopniowe.
Tak jest.
Szef największego powiatu w Polsce, yy, pięć lat. Szybko minęło?
No, pięć lat minęło jak jeden dzień. To jest, jak pani sekretarka powiedziała na początku kadencji, wejdzie pan, panie starosto, i za, za chwilę pan wyjdzie i minie pięć lat. A już minęło tak naprawdę pięć i pół roku. Bo kadencja dość długa.
A, no tak, bo była wydłużona. Co, co udało się zrobić? A co jest jeszcze do zrobienia? Czyli pytam o takie małe sukcesy, ale też proszę o porażki. Przyznać się do czegoś tam.
E, przyznać się, to znaczy to z porażek u nas nie było, bo można powiedzieć, że jak, <laughs> jak zaczynaliśmy tą kadencję, to za, mówię do kolegów, za mało naobiecywaliśmy wyborcom, bo zrobiliśmy więcej niż obiecywaliśmy.
Nie, nie, tak nie ma.
E, udało nam się zrobić dosyć dużo, bardzo dużo, bo środki, które pozyskaliśmy, rządowe to trzysta czterdzieści milionów, a łączna kwota inwestycji, tych, które już są wykonane i zaplanowane, a środki są zabezpieczone, to jest kwota pięćset siedemdziesiąt milionów, ponad pół miliarda złotych, sto dwadzieścia kilometrów dróg przebudowanych, trzy razy tyle, co w poprzednich kadencjach średnio się robiło. No, tych sukcesów.
No ale mieliście wsparcie rządu, nie oszukujmy się.
E, tak, no, ale wcześniej było wsparcie też środków unijnych, ale poprzednicy jakoś z tego tak nie korzystali. No więcej korzystało miasto Białystok, było bardziej prężne, ale powiat też powinien korzystać.
No właśnie, ale o tej porażce nie usłyszałam żadnej. Jest coś takiego, co tak na końcu, jak, jak starosta zasypia, to myślę, kurczę, jeszcze tego nie zrobiłem?
Można powiedzieć, że można powiedzieć, że te, te drogi to jest taka cały czas do końca niewyeksploatowana sprawa, z uwagi na to, że ostatnio sobie podliczyliśmy, ile dróg jeszcze potrzebujemy przebudować. To Potrzebujemy ich przebudować jeszcze czterysta osiemdziesiąt kilometrów.
No bo to jest bardzo duży powiat.
Ale dróg jest tysiąc sto kilometrów i można powiedzieć, u nas największym problemem dla mieszkańców są właśnie drogi. Ostatnio też się pojawiają ścieżki rowerowe, chodniki. To też jest duże wyzwanie. My jesteśmy przygotowani już na sto kilometrów dróg, mamy na to zrobione dokumentacje lub, lub już się kończą. Mamy na kolejne sześćdziesiąt kilometrów ścieżek rowerowych również przygotowane dokumentacje. Nas tylko ogranicza tak naprawdę w powiecie białostockim środki finansowe. No ale skoro się mówi o tych pieniądze, dokładnie.
Czyli pieniądze.
Pieniądze, ale jak mówi, słyszymy, to widzimy takie billboardy piękne, że jest sześćset miliardów dla samorządów, to myślę, że w następnej kadencji sobie z tym poradzimy.
No tak, tylko że w następnej kadencji będzie tak, że y, jeśli y, będzie rządził PiS, to będzie miał rząd z Platformy.
No ale to z drugiej strony samorządy są ponad podziałami. Ja uważam, że my, ja, ja jako starosta powiatu białostockiego dobrze współpracowałem ze swoją opozycją z Koalicji Obywatelskiej. Ich oczekiwania również spełniałem, a tak naprawdę oczekiwania są wszystkich takie same. Drogi, drogi, ścieżki rowerowe, bo, bo
Czyli rząd musi się liczyć z tym, że ci obywatele, mieszkańcy tego powiatu to są nie tylko ci pisowcy, ale też ci, którzy głosują na nich.
oczywiście, znaczy od, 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 od pierwszych swoich dni zawsze mówiłem do radnych, bo było różne nastawienie, że nie robimy tam, gdzie nasi nie rządzą. A ja pytałem się zawsze, co to znaczy nasi.
Nasi. No właśnie.
Nasi, no bo to nie ten włodarz to nie jest spod tego szyldu, ten to jest taki. Ja mówię, mówię zawsze do nich, ja mówię, ale koledzy, koleżanki, tak nie będzie. Robimy wszędzie tam, gdzie mieszkają mieszkańcy i są potrzeby i to się udało zrobić, bo w każdej gminie były inwestycje. W zależności od tego, na ile było daną gminę stać, ale te sto dwadzieścia kilometrów to jest w całym powiecie, w piętnastu gminach powiatu białostockiego rozsypane na odcinki.
Pięć lat temu oglądałam taki wywiad, tam skarżył się pan na to, że jak składaliście wnioski na schetynówki, to dostawaliście połowę tego, co złożyliście.
Tak, jak składaliśmy,
To trzeba więcej wniosków chyba składać <laughs> teraz.
no, teraz <laughs> powiem tak, pierwsze takie zaskoczenie było, kiedy wszedł Rządowy Fundusz Rozwoju Dróg i złożyliśmy tam dwadzieścia siedem wniosków. No i później była lista dróg, które przeszły i takie było zaskoczenie, o, o Boże, co my zrobimy, dwadzieścia siedem dróg zostało dofinansowane. No i pytanie, no nie boli, ale, ale też trzeba było znaleźć pokrycie finansowe i ten montaż finansowy zrobić z gminami.
To dobrze, w przybytku głowa nie boli.
Gminy nie były na to przygotowane, ale w tym wszystkim dobrze zrobiliśmy, że się udało nam zrobić to na zasadzie inwestycji wieloletnich. Rozłożyliśmy sobie to na lata. I dzięki temu mamy ten sukces, ale jeżeli mówimy, mówimy o tych dofinansowaniu, ono jest bardzo ważne dla samorządów. Samorządy sobie same nie poradzą z tymi inwestycjami, czy to powiatowe, czy gminne.
No tak, tylko że gminy są tak zadłużone, niektóre mają tak małe dochody, że nawet na ten wkład własny już im nie starcza.
Dlatego, a, a czyli to właśnie dlatego jest potrzebne wsparcie te rządowe, bo wtedy, jeżeli wsparcie rządowe, my mniej środków własnych wykładamy na inwestycje drogowe. Dzisiaj wybudowę drogi to jest kwota około siedmiu milionów w mieście, przejście nawet przez wieś to będzie siedem milionów kilometr, szlakowo około, około trzech do czterech milionów w zależności od zakresu prac. No to jeżeli będzie dofinansowanie, no to nic prostszego, jak tylko zwiększyć dofinansowanie rządowe, nie sześćdziesiąt procent, a zrobić osiemdziesiąt procent do e, tego samorządu, dać środków finansowych na drogi i gotowe. I mamy, i mamy sukces samorządów i drogi się budują.
Macie też szpital, powiat ma szpital. Jak z tym szpitalem?
Mamy szpital.
Udało się ten, z tym, szpi-, tym, tym szpitalem, czy, czy to jest porażka?
Można powiedzieć, że ten szpital podnieśliśmy z kolan i jest jak dobre stare wino. Im starsze, tym droższe i lepsze. Bo przebudowaliśmy ten szpital, zainwestowaliśmy ponad sześćdziesiąt milionów złotych w nowe, w, no, w infrastrukturę całą, w pokrycie straty, bo to taka ogólna kwota, nawet jak tam dobrze policzy, to może by się znalazło i osiemdziesiąt milionów. Dosyć dużo zrobiliśmy. Tam zostało nam do zrobienia jeszcze jeden oddział ginekologiczny do wyremontowania. Musimy teraz zrobić pracownię tomografu. Mamy rezonansu magnetycznego, bo rezonans czeka w Agencji Rezerw na, na odbiór. Musimy, no mam nadzieję, że, że decyzja się nie zmieni.
Wczoraj się zmienił prezes agencji. Może dostaniecie?
To by było troszeczkę bolesne dla nas, ale mieszkańcy powiatu białostockiego oczekują. I nie tylko, bo ten szpital tak naprawdę od tych pięciu, sześciu lat ma naprawdę dobrą renomę. Kto w nim nie był, mówi, że jest bardzo serdeczna obsługa, że jest miło, sympatycznie, mówią porówno.
Ale nikomu nie życzymy, żeby w szpitalu się znalazł.
Nie, raczej powiem tak, szpital i ta cała służba zdrowia, te wszystkie poradnie, które utworzyliśmy, one są potrzebne po to, żeby była profilaktyka.
<laughs>
Kiedy będzie profilaktyka, to będzie mniej osób w, w szpitalach. I też nie bójmy się szpitali, bo czasami trafiamy na oddział chirurgii, to jest drobny zabieg, a jak go po prostu zlekceważymy, będziemy chodzić dłużej, to się robi potężna operacja, jak nie onkologiczna. Także tutaj też trzeba dać się badać i, i ta służba zdrowia musi funkcjonować, ona musi być taka w pełni wyposażona, żeby ta diagnostyka była prawidłowa i właściwa.
Dojdźmy do drogi Wojszki-Stanisławowo. To jest historyczna droga.
Droga, histeryczna, histeryczna, tak.
<laughs> I była historyczna.
Tak zwana angielka. No to powiem szczerze, to jest duży sukces, bo, bo jeden pas.
<laughs> Dlaczego właśnie angielka? Aha, no tak.
Dlatego angielka.
No tak, był.
Bo tak, Anglicy powinni jeździć, a z prawej strony kierownica, by zrobić ją jednokierunkową.
Tak było właśnie, że się jechało tak trochę, albo tak, albo tak.
Była taka kiedyś propozycja e, właśnie, że co zrobić z tą drogą. Taki do, na, na, na którejś sesji Rady w dwa tysiące szesnastym czy piętnastym roku któryś z radnych powiedział, zróbmy ją jednokierunkową. <laughs> I wtedy wystarczy.
Ale tylko do Bielska, czy tylko do Białegostoku?
No, no, no właśnie nie wiem, albo, albo może w, w, w godzinach parzystych, nieparzystych kierunki zmieniać. Ale tak na poważnie to udało nam się to zrobić drogę. Myślę, że wielu ludzi to odczuwa, w szczególności kierowców. Może nie, ci, ci może też państwo, co w działalności prowadzili wymianę szyb w samochodach, to też może odczuli, bo jest mniej, <laughs> bo można powiedzieć, kamienie latały, szyby pękały.
Bo tam kamienie strzelał.
Tego dosyć dużo.
Autobusy. Jak obiecywał pan te autobusy, że będą, będzie lepsza lepiej dojechać między powiatami.
Tak, była, była, znaczy tak, z autobusami jest, właśnie, z autobusami jest tego typu sytuacja, że były programy rządowe i tam gminy wspólnie z marszałkiem, z P K S-em podpisywały umowę, tworzyły nowe linie.
To tu się wszystko udało? Chyba nie. <laughs>
Tylko my mamy też taki problem w powiecie białostockim, bo, bo rozmawiamy o tej komunikacji publicznej, jak to załatwić. No i jest taki niuans, że jak te autobusy zaczynają jeździć, one są tak bardzo potrzebne, to jeżdżą tymi autobusami dwie, trzy osoby. Oczywiście w tych aglomeracjach większych one są pełne, ale, ale one są potrzebne właśnie.
No ale one muszą być te autobusy. No właśnie, bo jest taka osoba, która nie ma tego samochodu.
I tutaj i, i, i to jest wyzwanie na następną kadencję. Chcielibyśmy zrobić. Może zrobić to na zasadzie takiego bolta, pokombinować, że to nie będzie regularna linia, która jeździ codziennie, ale, ale coś, tak, no, coś, coś w tym stylu, bo, bo teraz specjalnie tworzyć linię i kiedy mieszkańcy potrzebują dwa razy w tygodniu czy trzy razy w, w tygodniu dojechać do, do Białegostoku czy gdzieś, no ale, to, ale ta współpraca musi być też z gminami, to też może trzeba będzie skonstruować linię troszeczkę inaczej, te nasze autobusowe, że one będą się odbywały między gminami powiatu białostockiego.
Powiatowy Bolt? Mhm. Niech dzwonią do starostwa i powiedzą, muszę jechać, tak?
Wtedy my będziemy partnerem dla, dla gmin, bo obecnie jest, autobusy jeżdżą do centrum województwa, czyli do Białegostoku. No i w tym wypadku no, nas nie ma w tej grze. Ale żeby to zrobić, to musimy zrobić taki program. Na pewno by się przydała linia autobusowa Suraż-Łapy. Z uwagi na naszą szkołę, nasze szkoły średnie w Łapach, na pewno można by było zrobić Juchnowiec Zabłudów, ale też do tego musimy dostosować szlaki. No, przejmujemy też jako powiat drogi gminne.
No właśnie, współpraca z gminami, o to chciałam zapytać. Jak się ta współpraca układała, czy były te, yy, bo jakby to jest domeną powiatu właśnie, że musi współpracować z gminami.
Współpraca z gminami uważam, że była dobra. No wiadomo, że burmistrz, wójt, starosta to są liderzy, gospodarze danego samorządu. No i czasami każdy z nas ma swój charakter, no ale uważam, że ta kadencja była dobra, jeżeli chodzi o współpracę. Tyle inwestycji udało się do...
Ale to nie był szantaż, że musicie dofinansować, bo inaczej drogi nie będzie. No bo tak jest.
Po, troszeczkę z tym szantażem to jest tak, że to kiedyś zasadę, zasadę ktoś kiedyś tego współfinansowania wypracował w latach ubiegłych.
<laughs>
Nikt tego nie zmienił przez dwadzieścia lat powiatu i my przez te kolejne pięć lat też tego nie chcieliśmy zmieniać, bo te drogi i tak powiat buduje dla mieszkańców danej gminy. Te drogi są częściej uczęszczane, tam jest większe natężenie ruchu, a co wybudować drogę dla gminy czy dla powiatu z wkładem dwadzieścia pięć procent, no to jest lżej. No jak mamy dziesięć milionów i tylko my jako powiat musimy włożyć dwa i pół miliona i gmina ma dwa i pół miliona, ale jest sukces, wspólny sukces gminy i powiatu.
Dlaczego te drogi są takie drogie?
No też się zastanawiam, czy one ze złota są, czy tam nie wiem, nie, no, czy tak droga, ogólnie ta budowa dróg Pochłania dlatego tak dużo u nas środków finansowych, bo mamy niewdzięczne grunty. I pod każdą drogą po zbadaniu geologicznym wychodzi, że jest potrzebna wymiana gruntów. I tę masę ziemi trzeba wywieźć, a potem odpowiednie kruszywo, odpowiednie frakcje kruszywa przywieźć, zagęścić, a to kosztuje. Na pewno w górach, na skałach lżej się buduje.
No tak. Po co rozbudowywać urząd? Po co budować nowe starostwo? Co, żeby urzędnicy mieli wygodnie?
Tak by się mogło wydawać.
<laughs> No to jakoś tak właśnie na pierwszy rzut oka.
<laughs> Wygodniej. Myślę, że to, co udało nam się zrobić z tego starego starostwa przez te ostatnie trzy lata były remonty. Mamy ten stary budynek również został wyremontowany. Mieszkańcy to doceniają. Budujemy to dlatego, że od dwudziestu pięciu lat Wydział Geodezji jest w pomieszczeniach wynajmowanych, to od Regionalnej Izby Obrachunkowej, to od pana wojewody w Urzędzie Wojewódzkim, to od firmy na Zaściankach, gdzie się mieści Powiatowy Zarząd Dróg. My za to płacimy cały czas dzierżawę. Ta dzierżawa to jest około trzystu tysięcy złotych rocznie, teraz będzie może i więcej. No i to też czas zrobić coś konkretnego, żeby mieszkańcy mogli załatwić sprawy w jednym miejscu, a nie jak są wyrys czy wypis, przyjeżdżają najpierw do starostwa, potem my mówimy, proszę jechać na Branickiego, na Branickiego nie ma gdzie zaparkować. Do, jak, jak Państwo chcecie pozwolenie na u, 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 <clears throat> uzgodnienie na lokalizację zjazdu, proszę jechać na Zaścianki.
A tak wszystko w jednym miejscu.
A tak będzie wszystko w jednym miejscu. My nawet dokupiliśmy jeszcze naprzeciwko starostwa dwa i pół hektara ziemi, znaczy dwa i trzy hektara e, ziemi po to, ażeby zrobić tam parkingi. I również Powiatowy Urząd Pracy, pomimo że bezrobocie spada, ale nasz Powiatowy Urząd Pracy obsługuje również miasto Białystok i też jesteśmy w wynajmowanych od dwudziestu pięciu lat budynkach.
No, mówi się też o likwidacji urzędów pracy, mówi się o likwidacji starostwa, ale jakoś dzięki Bogu cały czas są.
Miejmy, miejmy nadzieję, że nawet jak to się zlikwiduje wszystko, to to i tak będzie tylko w innej strukturze. Bo ktoś musi wydać pozwolenie na budowę, ktoś musi wydać prawo jazdy, ktoś musi zarejestrować te pojazdy. Uważam, że ta struktura akurat samorządów jest dobrze zrobiona. Myślę, że można by było szybciej pomyśleć o likwidacji urzędów marszałkowskich i dać zadania dla powiatu, byśmy sobie też z tym poradzili. <laughs> Można w drugą stronę robić piłeczkę.
No tak, więcej władzy.
<laughs> Ale, ale, więcej władzy, ale nie, tu chodzi też jakby te obowiązki znowu zrzucić na gminy. Gminy i tak mają sporo swoich obowiązków. My zajmujemy się innymi sprawami, to tak jest podział. Myślę, że tych powiatów przez najbliższe kilkadziesiąt lat nie zlikwiduje się, tym bardziej, że bynajmniej nasz powiat jest bardzo dużym powiatem, jest największym w Polsce, jeżeli chodzi o powierzchnię.
<laughs> Nie zlikwidują.
Ludnościowo jesteśmy w pierwszej dziesiątce. I mieszkańcy już się do tej struktury przyzwyczaili. Dzisiaj każda nowa struktura to będzie zamieszanie.
Dlaczego, może tak zapytam przewrotnie, dlaczego Białystok się nie powiększa kosztem powiatu białostockiego I ten największy powiat wciąż jest największy.
Dlaczego? Mamy dobrych włodarzy gmin, dobrze te miejscowości są zarządzane. Znaczy czasami się, znaczy było, część Dojlid Górnych odeszła do, znaczy weszła, została przejęta przez miasto Białystok, odłączono od gminy Zabłudów. My teraz jakby się staramy, żeby tego nie było, no bo znaczy miasto Białystok ma to do siebie, że faktycznie brakuje już im terenów.
Ale z punktu widzenia mieszkańca na przykład, takiego, który musi coś załatwić, no to chyba woli w starostwie.
Znaczy myślę, że jest takie ogólnie przekonanie, jak się rozmawia z mieszkańcami, że oni wolą, żeby nadal mieszkać w powiecie białostockim, żeby to załatwiać u nas w urzędzie. Udało mi się przez te pięć i pół roku, to byli, mamy fantastycznych pracowników starostwa powiatowego, zresztą we wszystkich naszych jednostkach pracują wspaniali ludzie.
Nie ma nawet jednego takiego, który się spóźnia, tak?
Czyli to, to że się, ja myślę, o spóźnieniach nie ma co mówić, bo się wszyscy spóźniamy. To, to tutaj myślę, że to taka nasza, nasza, to jest taka nasza dom, domena spóźnić się albo, ale mamy akurat u nas w starostwie, od kiedy ja jestem, mamy cyfrowy czas pracy, czyli mamy klikacze, a, a, ale też mamy elastyczny, możemy się spóźnić piętnaście minut, piętnaście dłużej, ten, ale mamy bardzo dobrych pracowników.
<laughs> Żeby to nie było tak cudownie, cukierkowo. <laughs> No dobrze. Czyli wspaniali pracownicy.
I
Załatwianie spraw urzędowych, rozumiem, wol, wolą mieszkańcy jednak załatwiać w starostwie.
tak, ale, ale to jest dlatego właśnie, że ten powiat jest sercem do ludzi, chciałem to powiedzieć i sercem do ludzi się udało to, że jest, jest urzędnik i mieszkaniec, ale tak naprawdę rozmowa i załatwianie spraw się odbywa jak, jak, jak z partnerem, że do, do dyskusji, a nie na zasadzie ja jestem mądrzejszy. Ludziom trzeba pomóc, ludzie nie muszą wszystkiego wiedzieć, od tego są urzędnicy, żeby, żeby z nimi rozmawiać, wytłumaczyć. Czasami są sytuacje tu trudne, ale to, to zresztą nie każdemu się udaje wszystko wytłumaczyć.
Dobrze. Teraz przejdźmy do poważnego tematu. Dużo się mówi o obronności. Ta wojna gdzieś tam wisi nad nami. Czy w starostwie jest centrum kryzysowe i jak to powinno być?
Czyli tak, my mamy zarządzanie kryzysowe w starostwie, ono funkcjonuje, współpracuje z zarządzaniem kryzysowym w, w każdej gminie, jest też takie centrum. Mamy do, do tego, roz, roz, wszystko jest rozpisane, mamy strategię, wiemy, co mamy robić na wypadek wybuchu wojny, mamy i komunikację, wszystko jest po, porozwiązywane, dlatego po prostu dawno jakby jesteśmy przygotowani, mamy różnego rodzaju akcje.
A czy powinien być rządowy program budowy schronów też przez samorządowców?
Jeżeli na to będą środki, to uważam, że tak, tylko my może powinniśmy iść troszeczkę w takim kierunku, że zmieńmy trochę prawo i pewne budynki już przystosowujmy od razu do tego, że one mogły być schronami. Przecież te, te to, co się buduje, bo tyle żelbetonów, co teraz się daje, leje się w, w domy, w budynki, to jak przychodzą majstrowie, którzy budują te domy, mówią, że już dawno nie widzieli, żeby tyle stali e, szło na zbrojenie w domu.
Te, które się nadbuduje. Mhm.
To kwestia tylko jakby przystosowania, czy to miały być galerie handlowe, Do tego dostosowane garaże podziemne, no bo jak mamy w powiecie białostockim sto pięćdziesiąt tysięcy mieszkańców, sto pięćdziesiąt cztery, miasto Białystok to jest około trzysta tysięcy, no to są potężne, potężne schrony potrzebne. No wiadomo, że jak wybuchnie wojna, to będzie potrzebna ewakuacja. Ale ja myślę, że do tego nie dojdzie, że to się uda zagasić tę wojnę tą na Ukrainie, że to się wszystko uspokoi. Ale, ale do wojny, ale do wojny trzeba, chcesz pokoju, szykuj się do wojny.
No, ale trzeba być przygotowanym. Chcesz... Tak, szykuj się do wojny.
Powinniśmy się zabezpieczać, powinniśmy mieć systemy antyrakietowe i w tym kierunku, żeby te drony tutaj czy rakiety nie mogły przylatywać, albo, nie albo żeby nie przekraczały naszej granicy.
Myśmy się spotkali na, na przekazaniu dotacji dla strażaków i właśnie strażacy, ochotnicy podobno otrzymują powołania i kto będzie w takim razie, w razie wojny, oni otrzymują powołanie, kto będzie nas chronił? Czy w gminach zostaną jeszcze jacyś strażacy, czy jak będzie się palić, to jest jakoś to przemyślane?
Znaczy to, znaczy tak, strażacy dostają powołania, no bo też jakby strażacy ochotnicy, no właśnie to jest ochotnicza służba nieobowiązkowa. Te powołania, znając życie, jeżeli będą miały, będą musieli iść w te tak zwane kamasze do wojska, no to część będzie musiała zostać tutaj na dyżurze. Ale to też jest, jest zrobione po to powołanie, żeby oni mogli w tym czasie jakby zagrożenia pełnić tą służbę. No bo też oni wykonują jakąś pracę. Jak jesteś powołany, to wtedy z tej pracy zawodowej jesteś zwolniony. Także tutaj ten system myślę, że jest, mamy opanowany, ale znając życie, kiedy by doszło do tego takiego zagrożenia, no to będziemy musieli też jakby na nowo stworzyć te przepisy, bo nie, nie, tego wszystkiego jakby w, w praktyce też nie mamy wypróbowanego. No oczywiście są ćwiczenia, ale to, to tak jak było z kowidem, no część przepisów była gotowa, część trzeba było dorobić, ale to kwestia już jest włodarzy. Wtedy mamy rozporządzenia, część rzeczy przejmuje wojsko, do części rzeczy my nie jesteśmy jako starostowie włodarze dopuszczeni.
A część jest tajna właśnie.
Część tajna i ja myślę, że my jesteśmy dobrze zabezpieczeni, jeżeli chodzi na wypadek wojny.
A co nam z dróg, bo rozmawialiśmy o drogach, kiedy są zablokowane, bo widzieliśmy też na protestach rolniczych.
E, tak. Tak, byłem na protestach rolniczych, popieram jak najbardziej ich protesty. E, ten e, Zielony Ład wcale mi się nie podoba. Jest, znaczy,
Ale czy to się uda rolnikom, jak pan myśli?
myślę, że ta stanowczość, e, konkretne takie protestowanie, tym bardziej, że to nie tylko w Polsce się protestuje, tylko w całej Europie. No najgorzej, jak do władzy dochodzą jako terroryści i, i ich ten...
Albo ludzie, którzy nie wiedzą w ogóle o nic o,
No to albo można podejrzewać, że jakiś, jakiś kapitał taki gdzieś z zewnątrz, który by chciał tutaj gospodarkę najlepiej ugorować, nic nie robić, bo przecież już ona została tak wyeksploatowana, ta ziemia, że to już musicie teraz odpocząć, ugorujcie, ona się odbuduje, będzie miała znowu swoje właściwości za kilka lat, a my sprowadzimy żywność z Argentyny, z Ukrainy, a wy tutaj sobie w Europie poczekać.
o żywności. Tak, tak. Nie, to już...
Nie, tak być nie może. Uważam, że ogólnie zawsze mam taką teorię i powtarzam, że mówiono kiedyś bardzo dużo o dziurze ozonowej.
No właśnie, gdzie ona jest?
No zgniła po prostu. <laughs> Wymieniliśmy lodówki, które mieliśmy na freon.
Freon, tak.
Gaz kosztował siedem złotych. Dzisiaj kilogram gazu kosztuje sześćset złotych. Już on jest ekologiczny.
A zresztą gaz w ogóle do opalania jeszcze niedawno był ekologiczny przecież, a teraz już nie jest.
Też tak. No wszystko było ekologiczne, ale to jest kwestia właśnie, pytanie jest tak samo z tym Zielonym Ładem, z tym wszystkim, czy my jesteśmy troszeczkę traktowani jak, tak, taką doświadczalnie jako Europa, bo mała jest ta Europa, no co tam my jesteśmy osiem procent świata, to można nami się pobawić, te duże kapitały, że zobaczymy, ile ta, ci Europejczycy jeszcze nonsensów wytrzymają, czy jak się mówi o tym, że ogródków nie będzie można mieć działkowych, że drzewek nie, owocowych nie będzie można, bo to przecież emituje.
Polityka.
No ale, ale z drugiej strony
Nie, no to już mi się wydaje, że to jest takie ministerstwo wymyślania już takich głupot.
tak, tak, bez sensu, głupot, tak.
<laughs>
Ale to tak też trzeba na biologii kiedyś uczono, że właśnie dwutlenek węgla wchłaniają drzewa, oddają tlen. No tak, tak nas uczono, ale to chyba się zmieniło coś.
No przecież kukurydza też,
No my jesteśmy chyba, ta biologia jest inna.
kukurydza też przecież, która rośnie, to też przecież pochłania dwutlenek węgla.
Także rolnicy mają jak najbardziej rację.
Nasz region to także coraz głośniejszy protest branży drzewnej. Czy to jest problem dla gospodarki powiatu białostockiego?
Jest duży. Myślę, że to jest nie tylko dla powiatu białostockiego, ale województwa podlaskiego. U nas przemysł drzewny jest bardzo rozwinięty. Jesteśmy zagłębiem produkcji drzewa. Mamy wielu producentów schodów.
Podlasie żyje z lasu, taki transparent widziałam.
Z, dokładnie tak. I to jest prawda, ale ono żyje dlatego z lasu, że ta gospodarka leśna zawsze była mądrze prowadzona i ona jest prowadzona. Na takie bezsensowne prowadzenie gospodarki, albo nieprowadzenie właśnie, to możemy się przyjrzeć w Puszczy Białowieskiej. To jest właśnie przykład, jak to mówi się o emisji C O dwa, chyba tam ta puszcza, jakbyśmy zrobili taki z drona zdjęcie i zabarwili, jaka jest tam emisja C O dwa, to byśmy się zdziwili, że tam jest największa, przecież to drzewo gnije. I jeszcze więcej będzie gniło, zostają same rośliny liściaste. My, ta gospodarka była naprawdę bardzo dobrze prowadzona, dlatego my się staliśmy zagłębiem drzewa, bo żeby to było bez sensu, to było wszystko wycięte w pień i przedsiębiorcy by nie mieli nic robić, ani leśnicy. Także tutaj te działania obecnego pani minister środowiska no są złe. Ogólnie my powinniśmy...
Chyba klimatu, teraz się to nazywa klimatu.
Klimatu, tak, przepraszam, klimatu, klimatu i to nie pani, to nie pani minister, tylko ministra.
To jest modne słowo. <laughs> Ministra.
Ministra, tak, przepraszam panią ministra za to, że nie powiedziałem ministra. Tutaj powinniśmy zadbać o to, bo Czarna Białostocka drzewem stoi, w Strabli jest, jest dużo, dwa duże tartaki. No mamy du- dużo takich też i drobniejszych przedsiębiorstw, no mamy potężną w Orli produkcję Ikei. No, to, ten zakaz ma tylko dotyczyć tutaj ściany wschodniej. To też jest o tyle dziwne, co to na Pomorzu możemy wszystko wyciąć?
No właśnie.
No nie, no to musi być też prowadzona gospodarka leśna. Może gdzieś czasami leśnicy też popełnili błąd, że gdzieś jakiś zrąb był większy, no ale to wszystko trzeba w jakiś sposób uzgodnić, a nie mówić nie, bo nie.
No.
Koniec. Będziecie rezerwatem. No ja zawsze mówię, że możemy żyć w rezerwacie, tylko płaćcie nam za to.
A, a, ale na to chyba nie chcą płacić.
Jak się okazało, jak się okazało z rolnikami, którzy też na początku myśleli, że po prostu no, no, no może, może to się będzie finansowo opłacać to ugorowanie, nie okazało się, że nie, nie.
Czy to taki to jest zawsze pierwszy krok do tego, żeby to rolnictwo, to, to tak można powiedzieć, zaorać i żeby już nigdy nie powstało.
No mam nadzieję, że nie zaorają województwa podlaskiego, powiatu białostockiego.
No to znaczy, proszę zobaczyć, lasy stop, rolnictwo stop, zaraz mleczarstwo stop, bo emituje ten dwutlenek węgla, to co będziemy robić?
<laughs>
Na spacery chodzić?
Fajnie, możemy pójść na spacer, bo jest ładna pogoda, ale bez przesady.
Tak. Bez przesady, tak.
Dziękuję bardzo. Naszym gościem był Jan Perkowski, starosta białostocki.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję za rozmowę. To był program Mówi się, specjalny program przed wyborami. Czytajcie, lajkujcie, komentujcie i prosimy o subskrypcję. Do zobaczenia na podlaskie dwadzieścia cztery kropka p l.